Ladies and gentlemen, it's time for the fight of the night.
Panie i panowie, pora na walkę wieczoru gali KSW 33. A wystąpi w niej
The most spectacular fighter in KSW has developed a thirst for gold. Setting his sight on the middleweight title, he puts a long-lasting friendship to the side and looks for a crowning achievement in his career. Ladies and gentlemen, from Berkut Arakian, the KSW superstar, Mamed Khalidov!
Na wczorajszym ważeniu zawodnik Berkut Arachion Olsztyn miał na wadze 84 kg.
Вай, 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 солнечный край. Вай, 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 вот он где рай.
Panie i panowie, przed wami po raz 18 na KSW Mamed Khalidov!
Говорят, что крадут на Кавказе невест.
A jego rywalem będzie...
Serce wali jak dzwon, pompuje krew, tętno rozsadza ci skroń. Prześladuje pech, czujesz nadchodzący zgon. Sam byś już najchętniej zdechł, ten kawałek to pomocna dłoń. Do góry łeb.
He is the longest reigning champion in KSW history, but never has faced such a challenger. The man with unbreakable will and spirit is here to prove the crown belongs to him and him only. From Berserkers team, the reigning KSW middleweight king, Michał Materla!
Serce wali jak dzwon, pompuje krew, tętno rozsadza ci skroń.
Berserkerzy, jesteście tu!
Prześladuje pech, czujesz nadchodzący zgon. Sam byś już najchętniej zdechł, ten kawałek to pomocna dłoń.
Zróbcie hałas!
Do góry łeb.
Do góry łeb!
Serce wali jak dzwon, pompuje krew, tętno rozsadza ci skroń.
Ej! Ej!
Prześladuje pech, czujesz nadchodzący zgon.
Ej!
Sam byś już najchętniej zdechł, ten kawałek to pomocna dłoń.
Wszyscy!
Do góry łeb.
Do góry łeb!
Brak sensu, brak udźwigu, brak kondychy. Brat, tylko grad ciosów na twarz i kichy.
Michał Materla!
Jak się masz, ledwo dyszysz, wiesz się w garść, na co liczysz.
Zróbcie dla niego hałas!
Psia mać, wiem, że stać cię na lepsze wyniki. Poprawiasz statystyki, ziom, i wyrzucasz z siebie gniew.
Tak jest!
Przestajesz robić za tło, obudził się w tobie lew.
Wszyscy ręce do góry!
Jakoś idzie trzymać pion, znaleźć ten zwierzęcy zew.
Tak jest! To jest z nami, ręce do góry!
Ostatni głęboki wdech, do góry łeb.
Do góry łeb!
Serce wali jak dzwon, pompuje krew, tętno rozsadza ci skroń.
Ej!
Prześladuje pech, czujesz nadchodzący zgon. Sam byś już najchętniej zdechł, ten kawałek to pomocna dłoń.
Michał Materla!
Do góry łeb.
Tak jest!
Serce wali jak dzwon, pompuje krew, tętno rozsadza ci skroń. Prześladuje pech, czujesz nadchodzący zgon. Sam byś już najchętniej zdechł, ten kawałek to pomocna dłoń. Do góry łeb. Szmula wali cię po rogach, chłopak wali cię w pysk. Czujesz, że nie ma Boga, a życie to syf. Droga krzyżowa, zobacz ich, jak się bawią tobą dziś. Do góry głowa i jak robot naprzód idź. Z tego pieca nie ma chleba, z tego już nie będzie nic. Nie ma zmiłuj, nie ma przebacz, w ogóle nie chce ci się żyć. Ciągle śpisz, mógłbyś zgnić, zaczyna cię mdlić. Nie jest git, nędzny kwit, jak utrzymać godny byt? Raj to mit, serca rytm, to zgrzyt, pstryk, nie znik problem.
Na wczorajszym ważeniu mistrz Federacji KSW i zawodnik Berserkers Team osiągnął 84 kg.
Choć to w ogóle niepodobne, rozmieniasz się na drobne, właściwie wszystko to problem. List gończy w internecie, gdy wpisać się w Google nie ma opcji na rachunki.
Walka odbędzie się na dystansie 3 razy po 5 minut plus ewentualne 5 minut dogrywki.
Właściwie już toniesz, nosił wilk razy kilka, teraz sam musisz ponieść.
Limit wagowy 84 kg.
Ledwo oddychasz, towarzystwo na ogonie, lecz jeszcze nie zdychasz, bierz los w swoje dłonie.
Sędzia pojedynku Piotr Michalak. Panie i panowie, mistrz Federacji KSW Michał Cipao Materla!
Mówię tobie ziomuś, do góry łeb, i do przodu, do góry łeb. Nie szukaj powodów, do góry łeb, patrz, masz milion dowodów, do góry łeb! Serce wali jak dzwon, pompuje krew, tętno rozsadza ci skroń. Prześladuje pech, czujesz nadchodzący zgon. Sam byś już najchętniej zdechł, ten kawałek to
Żadne porównanie nie ma sensu. Jest klatka, jest sędzia i są oni dwaj, dwaj wielcy. Michał Materla i Mamed Khalidov.
Historia tworzy się na naszych oczach. Starcie, na które czeka cały świat polskiego MMA.
Myślałem, że skończysz na cały świat.
<laughs>
Ale tak, czekaliśmy wszyscy na ten wielki dzień, kiedy dwóch najlepszych zawodników kategorii średniej zmierzy się ze sobą. Oni nie zawsze walczyli przecież w średniej. To byli ludzie, którzy walczyli półciężkiej, później ścinali tę wagę. Aż wreszcie dochodzi do tego, no nie powiemy ciągle na co wszyscy czekali. Nie. Doszło do tego, co w końcu stać się musiało. Myśli przestają być słyszalne.
Przyjaciele poza klatką, ale teraz trzeba tę przyjaźń odłożyć na bok i zafundować kibicom i przede wszystkim sobie udowodnić, kto jest najlepszym fighterem kategorii 84 kg w Polsce. Let's go!